Dzień dobry. Produkty z zakwasowni nie zawierają konserwantów i wzmacniaczy smaku. Kimchi to tradycyjna koreańska kiszonka o wyrazistym aromacie i intensywnym, lekko pikantnym smaku, składająca się z fermentowanych lub kiszonych warzyw. Przeciętny Koreańczyk zjada jej około 20 kg rocznie, w tym przynajmniej raz dziennie. Omawiany produkt został przygotowany z certyfikowanych składników ekologicznych i jest niepasteryzowany. Tradycja wspólnego przygotowania i dzielenia się kimchi, podobnie jak samo kimchi, na wniosek Korei Południowej zostały wpisane w 2013 roku na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego przez UNESCO. 100 gramów produktu dostarcza 17 kilokalorii, śladowej ilości tłuszczu, mniej niż 1 gram węglowodanów i tyle samo cukrów, około 1 grama białka i niespełna 1 grama soli. W składzie zawiera kapustę pekińską, czosnek, cebulę, imbir, marchew, rzodkiew, chili, miso, sos sojowy i sól. Kimchi stanowi bardzo bogate źródło bakterii kwasu mlekowego z rodzaju Lactobacillus, a także błonnika, witaminy A, karotenoidów, witamin z grupy B oraz składników mineralnych takich jak sód, potas, wapń, fosfor, magnez czy żelazo. Witamina A i karotenoidy należą do przeciwutleniaczy, które neutralizują działanie wolnych rodników oraz zapobiegają chorobom oczu, takim jak zaćma czy zwyrodnienie plamki żółtej. Kimchi ma wysoką zawartość błonnika, który poprawia perystaltykę jelit. Do tego posiada silne działanie probiotyczne, ma bowiem zdolność przywracania prawidłowej flory bakteryjnej przewodu pokarmowego. Bakterie probiotyczne są pomocne w czasie przyjmowania antybiotyków oraz wspierają organizm podczas infekcji. Działają także przeciwpasożytniczo. Ze względu na niską ilość węglowodanów produkt jest odpowiedni dla osób z cukrzycą. W przypadku zaostrzonych stanów zapalnych układu pokarmowego jego spożywanie należy skonsultować z lekarzem. Produkt można spożywać na zimno jako przekąskę lub dań na ciepło, np. do zup. Należy przy tym zaznaczyć, że w wersji surowej i niepodgrzanej zawiera najwięcej witamin.